Witam wszystkich wiksiarzy!
Zelma na YouTubie! Dawaj suba, witaj w klubie!
I keep dreaming, but my dreams keep flying away. Somewhere far beyond, keep chasing them and I never rest for a day. It's something I don't do. I feel the wind blowing my face, but that's alright. I smile at people passing by. Some smile back, some might not. I'm always looking for a shade when it's hot. I've been low key and I'm trying to stop. Got down feeling good. Yeah, but but and off I go. Pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. Yeah, but but and off I go. Pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. It's been a while since I ran into you on the street. I wonder if you moved. Hope everything is going amazing for you, and you're not feeling blue. I feel the rain pour down my face, but that's alright. I smile at people passing by.
Dobra, siemano, w dzisiejszym dniu będziemy robić te jedynki, więc trochę sobie pogadamy. Uciekły mi terminy, chciałem zadbać o buraczki cukrowe, cukrowiaczki, no i po prostu e, ze względów takich, że dbałem o buraczki cukrowiaczki, to e, zaniedbałem te jedynki. E, no i w ogóle to e, witam Państwa bardzo serdecznie. No to chyba troszeczkę padało. No, także uciekło mi kolanko, no gdzie niegdzie, w zależności od tego, jaki tam termin siewu był, to uciekło, także będziemy dawać dzisiaj dziesięć litrów R S M u na hektar, tak, dolistnie. Mikroelementy typu jakaś tam Agravita, dziesięć litrów R S M u, siarczan magnezu od pięciu do ośmiu kilogramów na hektar, C C C litr, Trinexapak, nie będziemy nazw handlowych podawać, zero przecinek trzy na hektar i trzy grzybówki. Protiokonazol, fenpropidynę i tata patrzy. I trochę damy jeszcze azoksystrobinę zero przecinek dwa. Opowiadaj, co? Jak co?
Nie, to trzeba naprawić.
No ale na, teraz trzeba zakręcać krany po każdym tankowaniu.
A to aż tak?
Będzie.
W moim wykonaniu wszystko, tatuś, jest realne. A, to tak leci, mocno leci.
I, i teraz, i teraz przyjrzyj się, jak będzie wąż włożony w kosz, tak? Zaciągnięty, jakbyś wino spuszczał z butli, tak?
To jest wąż. W tym wężu znajduje się woda. I tą wodę, proszę Państwa, będziemy używali do naszego zabiegu ochrony roślin, tak zwanego T jeden. W tym celu musimy odkręcić pokrywę, następnie zamontować węża, przygotować sobie mikroelementy i inne środki ochrony, zabezpieczyć drutem sobie zaczep, żebyśmy nie zgubili opryskiwacza, jak będziemy zapierniczać, bo różnie bywa z opryskiwaczami. Także go sobie tutaj zabezpieczymy. To jest taka profesjonalna zawleczka. Ona jest robiona akurat, to jest customowa. Ta zawleczka tutaj, którą widzimy, którą właśnie teraz obsługuję, ta zawleczka jest customowa. Była ona wykonana przez mojego ojca na specjalne zamówienie dla tego gospodarstwa. Także tu mamy to gotowe. Przyniesiemy sobie siarczan magnezu, dolejemy R S M-u, następnie wrzucimy trochę agravity. Nie jest to reklama, niestety nie dają mi jeszcze tych wszystkich środków za darmo, ale rozwijamy kanał, czekamy, czekamy, aż firmy będą się odzywać i po prostu będziemy z nimi podejmować współpracę, w zależności od tego, ile będą płacić. Natomiast w chwili obecnej cena była w miarę, ojejku, nie pamiętam ile, czterdzieści coś za worek? Rozrobimy na dziesięć hektarów, damy siedemdziesiąt pięć kilogramów, osiemdziesiąt, no na dziesięć, trzynaście może. osiem razy trzy, dwadzieścia cztery, może i cztery woreczki damy. Także musimy wolno rozpuszczać. Mikstura będzie dosyć gęsta, gęsta. Tak jak gorzałka zmrożona też jest dosyć gęsta, to tak samo tutaj ta miksturka będzie dosyć taka gęsta. Jak to mówi się w Lubawie. Dobra, siarczan magnezu pójdzie w ilości siedem i pół kilograma, R S M dziesięć litrów na hektar, żeby to wszystko ciągnęło. Tu mam komplitkę, e, to mam dziewięć czterdzieści, a to jest fosforowa, Magic, to jest Agravita Magic, dziewięć czterdzieści pięć, dwanaście, trzy plus sześć, tam jakieś schelatowane mikroelementy są. To tam kosztuje, nie wiem, szesnaście złotych, zawsze trochę uzdatni tą ciecz, czy to jest dużo, czy niedużo. Jeżeli by przeliczył na typowo substancje e, mikroelementowe, no to podejrzewam, że może wychodzić drogo. Natomiast o, jest tam taki komplet trochę uzdatni wodę, ja żadnych uzdatniaczy nie dodaję. Po zero przecinek sześćdziesiąt pięć na hektar każdej.
Czyli tu mamy osiem i pół kilo na pełną beczkę. Żeby tam coś było, trzeba trochę pomieszać. Trochę tego, trochę tego. Doktor Greenów w tym roku nie pokupowałem, zostało mi trochę starych tam. Drogie to wszystko. W tamtym roku dostały te, te pola, dostały buraki, nie buraki, bo to i na oborniku, i po burakach. Zostały te pola wszystko. Pełną dupę te pola mają. E, to widać nawet po zasobnościach gleb. No wszystko jest na fullu, nie? Można powiedzieć. No to już też nie przesadzajmy i nie pakujmy nie wiadomo ile e, kasy w to wszystko, więc e, no coś tam ja uważam, że trzeba dać. Tu są, mówię, mikroelementy schelatowane i są jeszcze nawozy, jest trochę azotu, fosfor, potas. Tam pójdzie na liść, bo trochę mam te zboża poodbarwiane. Siarczan magnezu, no to myślę, że to jest standard, to tutaj nie ma o czym mówić w ogóle. E, no i mówię, C C C liter, liter, C C C liter, e, Trinexapac zero trzy, czyli można powiedzieć ten i potem Trinexapac z mikro, jeszcze może jakieś mikro dokupię, tam mam jakieś wpłynie, to jeszcze to potem dokupię. Także na zboża mikroelementy pójdą dwa razy. E, na rzepak już poszły, rzepak mamy dzisiaj, nie wiem, czternastego, piętnastego kwietnia, także opóźnione jest to. W ogóle chyba żniwa będą szybkie, bo ja widzę gdzieś tam na południu Polski ludzie dodają, że mają zboża się kłoszą. I to pszenicze. Także kosmos, w ogóle idą strasznie. Strasznie to wszystko szybko jakoś idzie. W tamtym roku siałem buraki późno e, i właśnie to się nałożyło z opryskami te jedynkami. Ja w tamtym roku miałem późno ogólnie robione to wszystko. E, więc e, to było w okolicach dwudziestego chyba trzeciego, czyli dziesięć dni różnicy. Także te jedynki chyba trochę miałem spóźnione też w tamtym roku, ale no generalnie e, było spoko. Także ten, a teraz no kolanko już uciekło, jest normalnie wyczuwalne. No i tak chyba się mówiło kiedyś, że centymetr czy coś takiego, także no kolanko ogólnie chyba, chyba trochę jestem spóźniony, nie? Ale mam zadbany rzepak i mam zadbane buraki, a w tamtym roku miałem, że tak powiem, zadbane zboża. Mm, miałem zadbane zboża, rzepaki miałem też zadbane jak najbardziej, natomiast e, poświęciłem buraki dla tej jedynek i na tych burakach, e, na doprawieniu pola, na tym, a teraz mówię, rzepak jest zadbany, a no i co, no i tak jakby mówię, na tych e, poświęciłem się na, na te, te jedynki, a to wszystko e, psu w ten, bo e, przyszła susza i te zboża nie oddały plonu, nie? Także mieszamy.
Chyba się zatkało. Po wiadereczku R S M-u. Na rzepak też dawałem i ogólnie spoko. Także no mamy tutaj. Chciałbym mieć kiedyś opryskiwacz z tym. Z Mure, Muller Control Tankiem. Ale chcę to w miarę dokładnie, bo ten R S M to tak on w zasadzie na liść chyba nie do końca powinien iść, ale... Ale ja daję. Daję trzeci rok chyba i jest ok. R X M też trochę zakwasi. Tak samo jak te mikroelementowe. A wolę to lać wiaderkiem, żeby nie przegiąć, nie? Bo na tej skali to jest, wiesz, takie poglądowe tylko. Dobra, woda na full. Sprawdzimy sobie z ciekawości jeszcze P H na końcu. Tutaj rozwadniacz już na pewno pociągnął. Pomieszanie takiego opryskiwacza trochę czasu zajmuje. To masz tak. Eee, siarczan magnezu plus mikroelementy. Nie wiem od czego zacząć, od grzybówek chyba. To masz już sto dwadzieścia kilo około do rozpuszczenia. Eee, pole position. Dobra, protiokonazol. Jedziemy. Eee, tu mamy fenpropidyna. Tu mamy skracanie i tu mamy azoksystrobinę.
Tu mamy Trinexapac. Trinexapac dwieście pięćdziesiąt, czyli kolokwialnie mówiąc moddus. Kolejny glut. C C. Tak, czyli mamy chlorek chloromekwatu. Oczywiście w masce wszystko rozrabiamy i tego dajemy trzynaście litrów na trzynaście hektarów. Czyli po litrze na hektar. Teraz jak kelner. Azot to wiesz. Azot to jest jak wino dla dziewczyny w sobotę. Tam są te aparaty szparkowe i to się wszystko tego. To wszystko ma na właśnie aparaty szparkowe, to ma pozytywny wpływ. Wpływ, tak. Bezsprzecznie, bezsprzecznie. Nie ma dyskusji w ogóle na ten temat. Ja tam się nie znam aż za bardzo, ale tutaj w tych kwestiach myślę aparatów właśnie szparkowych myślę, że zarówno i wino, i tutaj R S M, R M F F M będą miały pozytywny wpływ.
Dobrze, mamy beczkę pomieszaną, naszą miksturę. Kociołek Panoramixa. Mamy pomieszane, przyjechaliśmy na pole. E, rozłożymy się. W tej chwili mamy, po jakichś tam wcześniejszych zabiegach, bo dosyć mocno wiało, mam ustawione końcówki eżektory jednostrumieniowe. Więc zaraz się tu rozłożymy. Natomiast na wszystkich grzybówkach, które dzisiaj stosuję, w zaleceniach tych środków jest oprysk drobnokroplisty. E, więc e, generalnie powinno to być zrobione, chociaż wieje, ale powinno być to zrobione na końcówce raczej zwykłej, klasycznej zero trójce przy prędkości tam e, niecałych dziewięciu na godzinę mamy bardzo drobną kroplę, a zarazem e, bardzo fajne pokrycie. Wziąłem ze sobą maskę, bo ogólnie jak mam dużo jakichś takich e, dziwnych tematów, to staram się pryskać w masce, chociaż jest to dosyć niewygodne. Dlatego chciałbym też e, filtry węglowe założyć do niucha i, i pryskać New Hollandem, bo tutaj zawsze gdzieś tam mi trochę zalatuje. Więc tak jak e, za chwilę to obejrzymy. Więc rozkładamy się.
O ja pierdolę, co tam się stało? Okej. Patrz. Nie chciało puścić, nie chciało puścić i puściło. Wypompowałem sobie chemii za z dwieście złotych albo trzysta. No ale dobra. Przeżyjemy to. Powiedzmy, że to pójdzie w koszty. To to dziadostwo jedne. Dobrze, dobrze, jakoś tam się trzymało. Bo musiało puścić chwilę temu. Bo wcześniej nic takiego nie widziałem. Dobra, zakładamy maskę, idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Nie wiem, jak to mam zbliżyć. Bardzo taki słaby, bym powiedział. Myślę, że na zwykłej końcówce chociaż trochę wieje, będziemy mieli dużo lepsze pokrycie. Widać normalnie duże krople. Efekt antyznoszeniowości jak najbardziej jest. Natomiast sprawdźmy to. To nic nas nie kosztuje. Mamy zwykłe antyznoszeniówki. Co niektóre są lechlery, co niektóre są zwykłe. Końcówek dwustrumieniowych używam tylko do chemii. E, <laughs> no kurwa, teraz to żeś powiedział, panie. E, do herbicydów, dlatego że zapychają mi się. Po prostu nie jestem w stanie tego opanować. Mam żółte filtry. Jeżeli chodzi o filtry, trochę będzie znosiło, no ale spróbujmy, zobaczmy, jak to będzie. Całe życie pryskałem na zwykłych końcówkach i było bardzo dobrze. Eee, no trochę wieje, to prawda, trochę wieje, ale eee, tak, dwustrumieniówki tylko idą do herbicydów, nie? Dwustrumieniowa idzie do herbicydów. Mam nadzieję, że widzicie. Jest gruba kropla. Proszę zobaczyć, jaka, jaka jest mgła. I za chwilę wam pokażę, jakie jest pokrycie. Ale, ale znosi.
Dobra. Niestety, no, choćbyśmy chcieli, to termin zabiegu trzeba wykonać, ale warunki są takie, a nie inne i musimy wrócić na eżektory. Natomiast chcę pokazać różnicę. Mam nadzieję, że będę w stanie ją wam zaprezentować. O, tutaj to widać, że ten liść jest mega zlany. Nie ma tak dużych kropli. O, tutaj fajnie to widać. On jest caluteńki. Ja mam mokrą rękawicę trochę, to tak nie do końca. On jest fajnie cały pokryty. O, tu widać. Jest caluteńki pokryty, no ale warunki są takie, a nie inne. I tak jak mówię, kurde ci, tak jakoś taka moda się zrobiła na te eżektory, no to wszystko, a moje zdanie jest takie, że jak są warunki, to jak najbardziej musimy, no czy musimy, no możemy korzystać ze zwykłej końcóweczki za parę złotych. Problemem tylko jest to, że w moim przypadku w dziewięćdziesięciu procentach nie ma odpowiednich warunków. I dlatego jednak no mimo wszystko jadę dziewięćdziesiąt procent zabiegów na tym eżektorze, ale pokrycie na zwykłej końcówce za parę złotych jest zajebiste. I jakby nie wiem, z czego to wynika, te podniecanie się. Takie jest moje zdanie na ten temat. Do herbicydów, do takich parzących tematów. Ale no mówię, no w większości e, fungicydów jest zalecane oprysk drobnokroplisty. I na takiej zwykłej końcówce taniuśkiej, ja kurde czterdziestką i się też osiem ton robiło, tak? Się dawało. A teraz tak kurczę, no nie wiem, młodzi to by najlepiej hektar ziemi sprzedali, bo muszą mieć nowy ciągnik, muszą mieć nowy opryskiwacz. Wszystko musi być kurde ten. A jak końcówka dwustrumieniowa, jeszcze eżektorowa, no to mokro w majdach wszyscy mają. Nie rozumiem trochę tego. Jest bardzo dobra końcówka dwustrumieniowa do herbicydów, natomiast do fungicydów, jeżeli są warunki, to zwykła końcówka za parę złotych również daje radę i nie trzeba zaraz kupować końcówek za miliony. Ja mam wszystko na niebieskich, bo tak mi pasuje do wydatków. I bym teraz pojechał bardzo chętnie na zwykłej końcówce, natomiast no nie będę sobie znosił cieczy E, a termin no, zabiegu jak najbardziej jest. Nie będę tutaj e, pokazywał tego, bo nie ma na to czasu. Ale był czas na pokazanie tego, nie? Chciałem spróbować po prostu. Przekonać się jeszcze, bo taka dyskusja się wywiązała na jednym z forum, forum, forum ostatnio. No, także słuchajcie, tutaj jest stanowisko, stanowisko po e, rzepaku, e, na oborniku, wysiew jakiś tam trzysta pięćdziesiąt do trzystu siedemdziesięciu kilogramów. E, pokazuję tylko to pole i kończymy vloga. Tam prawdopodobnie kumulacja chemii nastąpiła jesiennej. E, bezorkowo po rzepaku. E, miotła do poprawy będzie. E, będzie, będzie, będzie miotła i przytulia ze względu na ze względu na obornik bezorkowo. E, przytulia, miotła, przytulia do poprawki, czyli dwuliścienne, jednoliścienne muszą być tu w tej bezorce poprawione. E, odbarwienia, przepraszam, musiałem kamerę zdjąć, tą, e, odbarwienia, odbarwienia od chemii e, jesiennej. I tutaj mamy, proszę ja was, Banatusa. E, kolanko mam e, mniej więcej centymetr do nawet półtorej, także to jest tak, e, można powiedzieć, że już chyba trochę za późno. No i na eżektorze i tak dziewięćdziesiąt procent jadę, ale pokrycie lepsze by było, moim zdaniem na lepszej, e, lep, lep, lepiej ten zabieg był wykonany na zwykłej taniej końcówce, no ale niestety no nie ma warunków, a ja też, e, no może sobie kiedyś pozwolę na te wypasione końcówki, no ale to jeszcze trochę. Na razie pryska, pięć barów, to też jest e, jakby maksymalne prawie dla eżektora ciśnienie. dwieście litrów na hektar. Jedziemy. Trzymajcie się.